Błaganie o brzasku było przejmujące. Tuż za szklanymi drzwiami tarasu płacz głodnego, dzikiego kota, który być może rozpoznał swojego dawnego przyjaciela, karmiciela o poranku, jakimś kiedyś przed rokiem. Wyszedłem na taras. Nadal płakał, choć błagał. Odskoczył na bezpieczną odległość. Miałem w lodówce kawałek pasztetu na śniadanie. Podarowałem go dzikiemu przyjacielowi. Wypiłem herbatę, zagryzłem kromką chleba. Zdrowsze i też jadalne. W łagrach byłoby bankietem. Mój bojaźliwy przyjaciel systematycznie każdego poranka przygrywał mi płaczem. Na ogół o brzasku. Pomyślałem sobie, że może ja go krzywdzę. Skoro wyjeżdżam, a on ufny będzie, płakał nadaremno każdego dnia o poranku, z nadzieją na ochłap. I może go spotka kara, ktoś go skrzywdzi, bo przeszkadza się wyspać. Przede wszystkim mój dziki kot będzie miał do mnie żal, że został porzucony, może odtrącony przez cały świat, wokół wrogi. Porzucić mającego nadzieję na lepsze życie to prawdziwa zbrodnia. To ja jestem zbrodniarzem i mam tego świadomość.